W świecie, w którym pierwsze wrażenie liczy się bardziej niż kiedykolwiek, cyfrowe wizytówki oferują zdecydowaną przewagę. Kiedy przyłożysz swoją wizytówkę do dowolnego telefonu lub zeskanujesz kod Q R, będziesz mógł przekazać w ten oto sposób unikalne łącze do swojego osobistego profilu cyfrowego. Dzięki technologii i przy wykorzystaniu potencjału N F C przekazuj, a następnie udostępniaj swoje dane kontaktowe, strony W W W, portale, komunikatory, serwisy społecznościowe, inne ważne informacje. Przekazuj je bez żadnych aplikacji w dowolnym miejscu i czasie. To, co wyróżnia wizytówki OneCards, to dobrze zaprojektowane cyfrowe wizytówki z bogatą grafiką, interaktywnymi funkcjami oraz w pełni konfigurowalne. Nigdy nie zabraknie Ci wizytówek wtedy, gdy będziesz ich najbardziej potrzebować. Nie ma ograniczeń co do tego, ile razy możesz użyć swojej karty. Wizytówki OneCards. Teraz wszystko się zmieni. Zaprezentujemy teraz Państwu poszczególne interaktywne funkcje wizytówek OneCards. Po przyłożeniu plastikowej wizytówki N F C do urządzenia i jej otworzeniu, możemy na pulpicie telefonu w bardzo prosty sposób umieścić do niej skrót z logo Twojej firmy. Wygląda jak aplikacja, prawda? Klikając w ikonę vCard, posłuży ona do natychmiastowego umieszczenia danych w kontaktach telefonu, co eliminuje potrzebę ich ręcznego wprowadzania. Kiedy to już została zainstalowana aplikacja wizytówki na ekranie telefonu, możesz w łatwy sposób za pośrednictwem ikony Share dodać wizytówkę do portfela. Kiedy to wizytówka znajduje się już w aplikacji Portfel, masz do niej również dostęp w swoim smartwatch, po to aby wywołując jej kod Q R udostępnić ją swoim rozmówcom, a zarazem klientom. Klikając w ikonę telefonu, zostanie natychmiast wybrany Twój numer, który został zdefiniowany przez Ciebie w ustawieniach. Wybierając symbol mapy, aplikacja doprowadzi klienta wprost do siedziby Twojej firmy lub innego adresu, który wprowadzisz w panelu zarządzania wizytówką. Pod ikoną rekomendacji Twój klient odnajdzie wszystko to, co chcesz zaprezentować lub zarekomendować na temat Twojej firmy. Natomiast klikając w ten symbol, wszystkie Twoje media społecznościowe również będą wyeksponowane oraz łatwo dostępne. Kiedy klient będzie chciał napisać do Ciebie wiadomość, wystarczy, że kliknie w ikonę S M S, a wizytówka przeniesie go do odpowiedniej aplikacji wiadomości tekstowych. Analogicznie, kiedy to klient chcący wysłać do Ciebie wiadomość e-mail wybierze odpowiednią ikonę, wizytówka przeniesie go natychmiast do programu pocztowego. Prowadzisz może restaurację? Jeśli tak, to klient klikając w odpowiednią ikonę ujrzy natychmiast serwowane przez Ciebie menu.
Jeżeli posiadasz sklep internetowy, umieść pod ikoną e-sklepu odpowiedni link, a klient natychmiast znajdzie się na jego stronie i będzie mógł dokonywać zakupów. Ikona oferta. To pod nią umieszczony jest link, który przekieruje klienta do Twojej firmowej oferty, którą to ofertę możesz tworzyć i edytować według własnych potrzeb w panelu zarządzania wizytówką. Dla użytkowników posiadających system rezerwacji dedykowana jest odpowiednia ikona, za pośrednictwem której klient może dokonywać rezerwacji. Przejdźmy teraz do kolejnych przycisków znajdujących się w dolnej części wizytówki. Ikona organizacji zaprezentuje osobie, której przekażesz wizytówkę, informacje na temat struktury Twojej firmy. Profil to miejsce, gdzie możesz umieścić esencję informacji na temat swojej osoby, profilu firmy lub zakresu jej działalności. Miejsce oznaczone ikoną Czytaj. Pozwoli ono klientowi na zaprezentowanie takich elementów jak artykuły, publikacje na temat realizowanych przez Ciebie projektów, Twoich usług, portfolio produktów czy też firmowego bloga. Za pośrednictwem ikony Share będziesz również mógł udostępniać Twoją wizytówkę, a to dzięki kodowi Q R, mediom społecznościowym lub też wypełniając formularz udostępnienia. Klient, kiedy otrzyma Twoją wizytówkę, będzie mógł również się nią podzielić na wszystkie zaprezentowane powyżej sposoby. Dzięki temu nastąpi przekazanie Twojej wizytówki przez polecenie. Teraz przedstawimy dedykowany system wykorzystywany do zarządzania wizytówką. Umożliwia on konfigurację wszystkich funkcji i jest w pełni dostępny użytkownikom. Wystarczy, że klikniesz w symbol użytkownika i się zalogujesz, uzyskując dostęp do panelu swojej wizytówki. Wówczas możesz dowolnie edytować wszystkie informacje, dane kontaktowe, zdjęcia, linki, które natychmiast zostaną uaktualnione w Twoim cyfrowym profilu. Masz również dostęp do statystyk, które pozwolą na przegląd różnych rodzajów danych dotyczących zachowań Twojej wizytówki. A teraz zaprezentujemy coś niesamowitego, co potrafią wizytówki OneCards. Jeśli tylko masz taką potrzebę, możesz jednym dotknięciem palca zmienić funkcjonalność plastikowej wizytówki N F C poprzez zmianę akcji. Spójrz oto przykłady. Włączając akcję wizytówka, uruchomi to Twój cyfrowy profil. Masz potrzebę przekazać dokument lub katalog klientowi. Nic prostszego. Wystarczy, że przełączysz akcję na udostępnienie pliku. Może chcesz, aby w natychmiastowy i szybki sposób zostały przekazane tylko Twoje dane kontaktowe, użyj wówczas akcji vCard, a wizytówka uruchomi funkcję dodania numeru do kontaktów wraz z wszystkimi zdefiniowanymi informacjami. Super, prawda? W obecnej chwili masz dostęp do dwudziestu pięciu różnych akcji, z których możesz korzystać cały czas bez limitu. Witamy w przyszłości wizytówek. Teraz się wszystko zmieni. Pamiętaj, tylko OneCards.